Montując poprzednią recenzję, która była pierwszą z nowym oświetleniem, zdałem sobie sprawę, że potrzebna będzie pewna zmiana formatu, żeby materiał lepiej wyglądał. Także witam Was w recenzji Podróże z bajkami My Little Pony. Książkę tę zakupiłem w Auchan w 2020, bodajże w październiku. A kosztowała mnie ona... Uświadomiłem sobie, że trzeba będzie taką sztuczkę zastosować, żeby pokazać Wam paragon. Książka kosztowała mnie 11,99. I cóż, jeśli ktoś patrząc na nazwę, która tutaj widnieje, ktoś oczekuje jakiejś historyjki, no nie, tutaj mamy coś innego. Mianowicie bajki to tutaj różne marki, na przykład Smurfy, Bing, Masza i Niedźwiedź. O to właśnie tutaj chodzi. I cóż, jak widzicie, mamy tutaj taki oto uchwyt. Zaraz wam wyjaśnię, o co z nim chodzi. Okładka wygląda naprawdę całkiem spoko, muszę przyznać. Tak się prezentuje grzbiet. Jest troszkę, jakby to określić, starty, no ale lata zrobiły swoje, można powiedzieć. Pierwotna cena wynosiła 16,99. Dzięki zaoszczędzonym pieniądzom mogłem zmienić swoje życie. Zdecydowanie mogłem to zrobić. Jej. Podróże małe i duże w towarzystwie kucyków to zabawa na 102. Niezależnie od tego, czy wybierasz się na wakacje, na spacer, czy do przyjaciela, dzięki wygodnej rączce zawsze możesz zabrać tę książeczkę ze sobą. No to wcale nie tak, że można wziąć torbę, plecak. Ale żeby nie było, mam szczerą nadzieję, iż dzięki tej rączce mogę kogoś zgilotynować. Mam na to naprawdę szczerą nadzieję. Bo tak to się prezentuje. Znajdziesz w niej mnóstwo wciągających zadań i łamigłówek z ulubionymi bohaterami. Z tą książeczką, walizeczką już nie grozi ci nuda. No, walizeczka to jest dość naciągane, no ale pal licho. Tak, zgadza się, mamy tutaj zadania. Cóż, kto by się spodziewał? Tutaj osoby odpowiedzialne za stworzenie Egmont.pl. Tak, dystrybutor to oczywiście Egmont, dość standardowo. Logo Hasbro, patron medialny. No cóż, okładka wygląda ok. No, niektóre obrazki, na przykład ten no trochę gorzej wygląda. Ale ogólnie okładka sama w sobie jest moim zdaniem na plus. Jak najbardziej. No dobra, bo tak tu sobie gadam, gadam i gadam. A jak wygląda to w środku?
Tu jeszcze jest ok, jeśli chodzi o obrazki. A tu już przestało być ok. Niestety. Więc tak, jeśli chodzi o zadania, to mogę śmiało stwierdzić po przejrzeniu, że jest tutaj ich cała masa. Czyli sporo, jeśli chodzi o samą ilość. Ale też jest dość spore zróżnicowanie. Ale dobra, to może wyjdzie w praniu. Dopasuj słodkości do konturów. Tutaj mamy jakby wpisać litery i wyjdzie nam imię, zaznaczyć odpowiedniego kucyka. Tutaj mamy znaleźć taką samą sekwencję jak ta. No tak, zapamiętaj, jak wygląda obrazek, przewróć stronę i znajdź trzy różnice. Takie zadanie na pamięć. A ja mam akurat słabą pamięć, może powinienem je wykonać. Łączenie kropek. To l, luz pekaz, skzo, alokczeda. Alokczeda akurat brzmi jak jakieś słowo. Nie wiem, może rumuńskie czy coś. Ale luz pekaz to może tak trochę po niemiecku w sumie. Tak mi się kojarzy przynajmniej. No tak, mamy rozpoznać, czym są te zdeformowane przedmioty. I oczywiście wpisać wyraz. Brakujące elementy układanki. Jeden różniący się cień. Coś a la sudoku. Nie wiem, czy to mogę nazwać sudoku, więc nazwałem to a la sudoku. Quasi sudoku. Czy coś. To nie wygląda jakoś szczególnie dobrze. Tylko moje zdanie. Łączenie kucyka z zawodem, który wykonuje. Quasi domino, można powiedzieć. Czyli po prostu odpowiednio pokolorować dane kwadraciki, nazwijmy to. To po prostu te puste pola. Dalej kolorowanka, liczenie przedmiotów. Przepraszam, wiem, że mamy wakacje, a tutaj wjeżdża dodawanie. Przykro mi, matematyka jest wszędzie, najwyraźniej. Dopasowanie kucyka do tego, co widać przez dziurkę od klucza.
Liczenie jabłek w poszczególnych kolorach. No widzicie, no jest tego... No są różne te zadania, więc to jest całkiem spoko. Tu labirynt. Tutaj znajdź kucyka, który nie pasuje do reszty. I uzasadnij dlaczego. Napisz rozprawkę na ten temat. Znajdź identyczne zdjęcie. Znajdź dwóch identycznych spajków. Kurczę, naprawdę robi to wrażenie moim zdaniem. Tutaj dziecko nie będzie się nudzić. Mam takie odczucie. A właśnie, bo bym o czymś zapomniał, ale zaraz o tym powiem. Po kolory jabłka też quasi sudoku. O właśnie, naklej brakujące babeczki. Bo być może zauważyliście, że tutaj jest taki napis w środku naklejki. To było zadanie dla was, na spostrzegawczość. Kto wyłapał, gratuluję. No właśnie, może skoro już o tych naklejkach mowa, no to warto by je pokazać. Muszę odpowiednią stronę tutaj ogarnąć. Staram się nie pokazywać wam odpowiedzi. O właśnie tutaj. Chyba nie wszystkie naklejki są do wykorzystania w książce, ale tego nie jestem pewien. Chyba część będzie dla dziecka po prostu. Tak mi się wydaje. Także, jak widzicie, będzie też wykorzystywanie nalepek. Jak ktoś lubi, czemu nie? O, wykreślanka. Uwielbiam wykreślanki. Zawsze lubię szukać w nich jakichś głupotek. Mniejszych czy większych. Albo takich jak ja. No i co my tu na przykład mamy? Czy wiecie, jak się nazywa stolica kloperów? Papeluza! Tak, ktoś tu no po prostu nie miał odpowiedniej wiedzy i dał tutaj taką literę, a ja wyłapałem i cóż, śmiechom nie było końca. A wiecie, co lubi Sonata Dusk? Taco Burger. Jeszcze tutaj wyłapałem coś takiego własnego. Urnwa. To brzmi jak połączenie urny i no, takiego najstarszego zawodu na świecie. No. Bardzo fajne słowo, może zacznę je wykorzystywać, kto wie. Może wam się spodoba. Łączenie przedmiotu z właściwym kucykiem, w zależności od talentu, znaczka, no tego typu rzecz.
Kolorowanie odpowiednich elementów. Litera C, jak pewien ptak. Nie, nie kok! Zboczeńcy. Dokończenie, kolorowanie podług wzoru, czyli że tutaj tak, tak, tak i tak dalej. Kolorowanka. Połączenie kucyka z pierwszą literą imienia. Zapisz pierwszą literę swojego imienia w niebieskiej gwiazdce. D. Jak debil. To sobie musi śmieszkować z książeczki dla dzieci. Kolejna wykreślanka. Tutaj nic nie znalazłem. Niestety. Przepraszam, zawiodłem. Chociaż no, na upartego byrk. Co to jest byrk? To jest cyrk dla byków? Znalezienie drugiej połowy tortu. Niektórzy to nie mogą znaleźć swojej drugiej połówki, no chyba że w lodówce. Że to są chyba jacyś psychopaci, ale nie będę tego oceniał. Ludzie mają różne fetysze. Znajdź największego i najmniejszego kucyka na tej stronie. Który z nich podoba Ci się najbardziej? To jest w ogóle zapytanie tak właściwie. Znajdź identyczny wzór. No wiadomo, zadanie będę się powtarzać. No, nie można zrobić kilkudziesięciu stron przeróżnych zadań, najróżniejszych. Gdzieś to się musi zacząć powtarzać. Połącz kucyka ze znaczkiem. Narysuj swój znaczek. O, tutaj akurat zadanie z księżniczkami. Jezu, znowu ta dziwna Celestia. Skąd oni wzięli to obrazek, no? Ogólnie też zaraz coś powiem. Możesz wskazać elementy, które nie przedstawiają fragmentów i portretów w powiększeniu. Czyli, że to jest obrazek bazowy i my szukamy tych elementów, które nie są jakby przybliżone, jeśli dobrze rozumiem. Co oni zrobili z moją kochaną Luną? Jak ona wygląda? Co ona ma z ryjem? Co to jest za ryjec? Ja się pytam. Dopasować cień. O, tutaj. Zdrowo. Wskaż tylko owoce. A jaki jest twój ulubiony owoc? Duże melony! Tak, piekło już na mnie czeka. Jakby ktoś pytał. Szukanie różnic. 6 sztuk. Zakreślanie zwierząt, które potrafią pływać albo latać.
Fluttershy wybiera się w odwiedziny do Zekory, ale zabłądziła w lesie Everfree. Pomóż jej znaleźć drogę do chaty Zekory. No cóż, widzę, że rosnące koszty utrzymania się nie oszczędzają nikogo i nawet Zekora musiała się przeprowadzić. No przepraszam, no ale po prostu... No, drogę do chaty, a tutaj nie ma jej chatki w tle, no. Jak tak można? No z koszmarów przyjaciółki. Jesteś przyjaciółką od dzisiaj. Czy ci się to podoba, czy nie? Uzupełnienie wzoru. Tylko jeden Discord wygląda jak prawdziwy. Brakujący puzzle. Jezu, te wektory, po prostu... Tak dawno ich nie było, co nie? Naklej naklejkę z Flurry Heart. Trudne zadanie, muszę przyznać. Liczenie serc. Dlaczego ona ma rzęsy na opasce? Proszę mi to wyjaśnić. Czy one mają jakieś magiczne moce? Wykreśl rzeczy, które nie pasują. Ja przepraszam bardzo, ale ja się z tym nie zgodzę, bo ja po prostu doskonale wiem, jak to jest, kiedy wstajesz rano i masz ochotę znowu się położyć spać. Także to jest życiowe akurat. A kto zabroni zjeść kolację rano? Ja przepraszam bardzo. Co cię to kurwa obchodzi, kiedy jem kolację? Nie wpierdalaj mi się w życie. Zajmij się sobą. Szukanie rzeczy, które pasują do porannej toalety. To słowo... Wiem, że on takie znaczenie, no ale trochę śmiesznie brzmi. Połącz identyczne ryby w pary, jedna nie ma towarzysza. Fluttershy chce podążyć za zielonym ptakiem. No dziwne ma te fetysze, ale okej. Jej sprawa. Dopasowanie babeczek podług opisu. Narysuj własną babeczkę. Przyda się to takiemu samotnikowi jak ja. Znajdź 5 różnic. Dokończ szlaczki. Aż się pierwsza klasa przypomina. Mentalnie chyba nadal w niej jestem czasami. Znajdź elementy, które nie są z tego zdjęcia. Uzupełnij zdania. Nazywam się Czerwona. Lubię okulary. Moja grzywa jest twist. Noszę słodycze. Wszystko się zgadza. Legitne. Jeden wyróżniający się element. Nazywanie pór roku.
Dopasowanie kapeluszów podług życzeń. Ja nie jestem Rarity, proszę spierdalać. I swój ulubiony kolor użyj kredek, żeby pomóc Rarity zaprojektować piękny kapelusz tylko dla siebie. Po co to pytanie? Kto na nie oczekuje odpowiedzi? Sam mam sobie odpowiedzieć? Zakreśl wszystkie słowa pasujące do księżniczki Twilight Sparkle, a pozostałe wykreśl. Ja już wiem, na czym to polega. Ja mam wykreślać negatywne słowa i zostawić tylko te pozytywne, tak? Ale lizanie z zadu. Ciekawe, czy ona ma własną telewizję propagandową. Szukanie słowa Spike. Boczki szukają mamy. Myślę, że to jest ich mamusia. Ja myślę, że to się zgadza. Kiedy zwierzęta źle się czują, potrzebują pomocy weterynarza. Zaznacz postać, która potrafi się nimi zaopiekować. Ja myślę, że ten kolega mógłby rozwiązać wszystkie ich problemy na amen. Tak myślę. I znowu ta paskudna Luna. Chociaż może i tak jest lepsza niż ta figurka, którą kiedyś prezentowałem. Tak, wiem, mówię już o niej któryś raz, ale naprawdę jestem za niedowolony. Tak, wiem, co powiedziałem. To jest taki mocniejszy stopień niezadowolenia. Chyba. Zobaczcie, to już wracamy do moich wywodów różnych. Ile widzisz niebieskich, różowych i fioletowych gwiazd? Wszystkie. Ha. I co, cwaniaki? Wonderbolts są gotowi do lotu, połącz ich z odpowiednimi cieniami. No, nie powiedziałbym, że Lightning Dust jest Wonderboltką, przynajmniej z tego, co mi wiadomo, po pewnym odcinku, no ale okej. Tutaj mamy coś ala labirynt i musimy poruszać się jedynie po jedzeniu. Tego chyba jeszcze nie było. Lód podług życzenia. City Belle zamierza kupić piękne kwiaty na urodziny Rarity. Wskaż te, których nie znajdzie na tym straganie. Przedmioty związane z latem i zimą. W tym nasienniku kryje się magiczne słowo. Zaczynając od pierwszej litery, wypisz co trzecią albo czytać hasło. P, R, Z. Przepraszam, tak? Nie. Coś innego. Także dam wam chwilę, żebyście to rozwiązali. Jeśli już rozwiązaliście, no to... No urwa! To niezłe robienie w konia, co?
Na drugim zdjęciu brakuje jednego członka grupy, którego... Czyżby to była Applejack? Często ją pomijają, także wiecie. Znowu to nasze ala Sudoku. Szukanie kucyka według opisu. Co jest nie tak z daną postacią. Gdzie jest najwięcej kryształów. Zbliżamy się już do końca. A jest, w sumie już jesteśmy w zasadzie na końcu. Jeśli chodzi o same naklejki, to no też prezentują różny poziom. Na przykład, ja już to widziałem wiele razy, ale nadal naprawdę uważam, że to jest po prostu tak źle wyglądająca naklejka, znaczy ogólnie obrazek. W przypadku to jest naklejka. No bo ta Pinkie, ja pierdolę, skąd oni to biorą? No ale dobra, no większość chyba wygląda całkiem spoko. Także, czy jest to warte swojej ceny, tej albo mniejszej? Szczerze? Uważam, że jak najbardziej. Widać, że twórcy naprawdę się starali, żeby było tutaj jak największa różnorodność tutaj była. I to jest naprawdę coś, co warto docenić. To jest naprawdę spory plus. A i ilość zadań jest całkiem duża, więc jak za te pieniądze, no myślę, że to będą dobrze wydane pieniądze. Wiadomo, no zagadki nie są zbyt wymagające, no ale bierzmy pod uwagę to, że jest to jednak książeczka dla dzieci. Do tego ma zajebiście wygodny uchwyt. Wasze książki to mają? Wasze chore piotery? No? Mają to? Nie! To jest zajebistość. To jest po prostu szczyt formy książkowej. Szczyt istoty książkowej. Rozumiecie? No. Także bierzcie, czy to za rączkę, czy za cokolwiek i kupujcie. Nie, ale ogólnie tak, jestem zadowolony. Także chętnie poznam waszą opinię w komentarzach. Chętnie też się dowiem, jak wyglądał ten materiał wideo pod kątem oświetlenia. Może ktoś coś napisze. Ta zmiana formy też chętnie się dowiem, jak ją oceniacie. W sensie, że od początku widać przedmiot i na końcu też on jest pokazany. Znaczy to zdarzało się to już wcześniej, ale rzadko. Także no. Jakoś ważna rzecz. No i cóż, z mojej strony myślę, to by było na tyle. Reszta ponownie należy do Was, także widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Cześć!